Nie można mieć przyjemności z wystąpień, jednocześnie nie mając przyjemności z tych wystąpień. Na szczęście poprzez trening i rzetelną pracę nad sobą możemy wyeliminować brak przyjemności w trakcie występowania. Możemy rozpocząć piękny proces przyzwyczajania swojego oddechu, głosu i ciała do tego, że wystąpienie publiczne to jest coś, co sprawia nam szczerą, autentyczną przyjemność. Cześć kochani, zapraszam Was serdecznie do kolejnego odcinka Potęgi Głosu. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną i że wspólnie odkrywamy świat głosu z różnej perspektywy. Dzisiaj zapraszam Was do historii, która mi się niedawno przytrafiła, mianowicie do prelekcji, którą prowadziłam dla pewnych przedsiębiorców. Zastanawiając się nad tym, jak rozpocząć w nieoczywisty sposób tę prelekcję, zaczęłam od tego, że stanęłam na scenie i nagle zrobiłam pczacz, pap, czecz, pep, czocz, pop, czucz, pup, czącz, pomp, czę, czpę. A następnie dodałam jeszcze łamaniec językowy, żeby nie było tak łatwo. Przeintelektualizowany prestidigitator wyimaginował sobie lęku unicestwienie. Następnie nastała cisza. Zaskoczyłam wspomnianych przedsiębiorców, którzy kompletnie nie spodziewali się takiego wejścia. I o to dokładnie mi chodziło, żeby zbudować taki rodzaj napięcia, który później podpowie im, chcę usłyszeć coś więcej. I po tym wejściu rozgrzewki dykcyjnej zapytałam ich, czy przed ważnym wystąpieniem, prezentacją biznesową, czy rozmową telefoniczną, która dotyczy ważnej transakcji w ich przedsiębiorstwie, w podobny sposób rozgrzewają się dykcyjnie. Na sali nastała ponownie cisza. Ale nie chciałam zostawiać ich w tej ciszy, może już nawet niezręcznej, więc sama odpowiedziałam za nich, że jako świadomi przedsiębiorcy na pewno taką a, rozgrzewkę dykcyjną uprawiają, a jeśli nie, to serdecznie rekomenduję. Dlaczego? Dlatego, że nasz aparat artykulacyjny to nasza potężna broń, nasz głos niesie informację, która daje przekaz, a ten przekaz często może być odpowiedzialny za sukces wspomnianej transakcji lub na brak tego sukcesu, czyli odmowę kontrahenta. I to było rzeczywiście w bardzo ciekawy sposób podprogowo podpowiedziane, że aspekt pracy dykcyjnej i zwrócenie się ku naszemu aparatowi artykulacyjnemu to nie jest zabawa, to jest praca. To jest praktyka, którą uprawia odpowiedzialny, świadomy Nie tylko przedsiębiorca, ale człowiek, który chce dobrze mówić. Następnie zapytałam tych fantastycznych ludzi, którzy w skupieniu i w osłupieniu małym słuchali tego, co mam do zaproponowania, ile mniej więcej mięśni mamy na twarzy. Osoby, które oglądały wcześniejsze odcinki Potęgi Głosu, mogą na pewno już znać tę odpowiedź. Jest to około siedemdziesięciu mięśni. Co to znaczy dla przedsiębiorcy? Możliwości. Możliwości naszego przedsiębiorcy, który jest mówcą, bo każdy przedsiębiorca to mówca, który może decydować o tym, w jaki sposób generuje swoją myśl, proponuje swoją treść, a tym samym w jaki sposób jego melodia mówienia determinuje odbiór i wizerunek biznesowy. Zatem korzystając z tych dobrodziejstw aparatu artykulacyjnego, uelastyczniając nasze mięśnie twarzy, odpowiadamy za świadomy przekaz werbalny naszych myśli, treści i jakości. I dla rozluźnienia chciałam zaproponować kolejną małą zagadkę. Zagadka polegała na tym, że chciałam się dowiedzieć, czy ktoś z zebranych w trakcie prelekcji potrafi jednocześnie ziewać i uśmiechać się. Jestem ciekawa, czy wy jesteście w stanie to zrobić. Spróbujcie ziewnąć i uśmiechnąć się jednocześnie. Podobno tylko jeden procent ludzi to potrafi. Jeśli jesteście w tym jednym procencie, gratuluję. Tymczasem na sali nie znalazłam odpowiedzi, czy ktoś to potrafi zrobić jednocześnie, natomiast zaproponowałam jedno grupowe, bardzo przyjemne ćwiczenie, które polegało na tym, że zaprosiłam wszystkich do symultanicznego, odważnego, bezwstydnego, głośnego ziewania. Tak jest. O, o, o. Do ziewnięcia, które jest naturalne, odruchowe, organiczne. Stojąc sama na scenie, ziewałam i zapraszałam innych przedsiębiorców do ziewania. Zgadnijcie, co się wydarzyło. Niewiele. Mimo że było dużo osób, które towarzyszyły sobie w tej aktywności, wciąż byli oni w pewnym skonsternowaniu i niepokoju, czy na pewno mogą sobie na to pozwolić, żeby wydobyć z siebie duży, silny dźwięk i jeszcze taki, który niekoniecznie kulturowo jest traktowany jako coś pożądanego w towarzystwie. Oczywiście nie ziewamy, gdy ktoś do nas przemawia, gdy jesteśmy w środowisku, gdzie przede wszystkim dominuje szacunek do drugiej osoby, ale gdy decydujemy się na ćwiczenie, wychodzimy z wszelkich ram, wychodzimy z wszelkich konwenansów i z tego, że trzymamy się kurczowo swojego obrazu przetrwania, Puszczamy to i rzucamy w wir spontaniczności. Rzucamy się w wir pewnych ćwiczeń i treningów, które niekoniecznie rezonują z nami na początku, ale są zaproszeniem właśnie do nieznanej przygody i może tam gdzieś dotkniemy czegoś, co jest uśpione, a potrzebne, by je wybudzić. Jeśli brzmi to zbyt enigmatycznie, nie szkodzi. W pewnym momencie dojdzie do nas. Podobno nie można ziewać i uśmiechać się jednocześnie. Podobnie jest też z wystąpieniami, czyli nie można mieć przyjemności z wystąpień, jednocześnie nie mając przyjemności z tych wystąpień. Na szczęście poprzez trening i rzetelną pracę nad sobą możemy wyeliminować brak przyjemności w trakcie występowania. Możemy rozpocząć piękny proces przyzwyczajania swojego oddechu, głosu i ciała do tego, że wystąpienie publiczne to jest coś, co sprawia nam szczerą, autentyczną przyjemność. Przed wejściem na takie wystąpienie możemy sobie ziewnąć bezwstydnie. Co robimy w tym momencie, kiedy ziewamy? Dotleniamy swój mózg, rozluźniamy się, akceptujemy siebie w pełni. To było to ukryte ćwiczenie, które zaproponowałam w trakcie prelekcji przedsiębiorcom, którzy nie do końca zdecydowali się na wejście w to ćwiczenie w całości. A czym praktycznie właściwie jest to ziewanie, do którego mamy stosunek nie do końca pozytywny? Ziewanie jest nieświadomym odruchem, który polega na głębokim wdechu, zaciśnięciu lub rozluźnieniu mięśni twarzy i szyi, a następnie na wydechu. W kontekście naukowym ziewanie uważane jest za złożony proces neurologiczny, który może pełnić różne funkcje, takie jak regulacja temperatury mózgu. A w ogóle o tym nie myślimy, prawda? Zwiększenie czujności, poprawa uwagi, no a także jako mechanizm społeczny sygnalizujący zmęczenie lub potrzebę odpoczynku po prostu. Ale my wciąż do tego nie do końca dopuszczamy. My po prostu zostajemy w tym braku. Ziewanie w aspekcie atawistycznym pochodzi prawdopodobnie z czasów prehistorycznych i pełniło funkcję wyewolucjonowanego mechanizmu. Jakiego?
ostrzegawczego, a raczej ostrzegającego o zagrożeniu lub wywołującego stan czujności. Jedna z teorii sugeruje, że ziewanie mogło służyć jako sygnał dla innych osobników w grupie, ostrzegając przed niebezpieczeństwem właśnie. Lub też jako sposób na zwiększenie czujności i przygotowanie organizmu do działania w obliczu zagrożenia. My dzisiaj, nie mając zagrożenia, nie do końca sobie pozwalamy po prostu na to ziewnięcie. Natomiast inne hipotezy wskazują, że ziewanie mogłoby mieć funkcję termoregulacyjną, pomagającą chłodzić mózg w sytuacjach stresu lub po prostu naprawiania funkcji poznawczych w stanie zagrożenia. Pozwalajmy sobie zatem czasami naprawdę ziewnąć, a gdy na treningach warsztatowych zapraszam do tego warsztatowiczów, czy w trakcie prelekcji przedsiębiorców, którzy na co dzień muszą pełnić mocne, silne role, które są mocno zakorzenione w powadze i sile autorytetu, publiczne ziewanie zbiorowe może tylko wpłynąć na rozluźnienie atmosfery. Nie tylko atmosfery, ale naszego całego ciała. A po zbiorowym ziewaniu możemy się uśmiechnąć i potraktować to jako ciekawy punkt programu, rozluźniający i dotleniający. Wracając do źródła w kontekście atawistycznym, ziewanie mogło pełnić rolę sygnału ostrzegawczego, a także mechanizmu przygotowującego organizm na potencjalne zagrożenie. A dzisiejszym naszym zagrożeniem jest przede wszystkim lęk przed występowaniem, więc tutaj ziewanie nam bardzo pomaga. Bo wtedy było wspieranie reakcji obronnych y, lub czujności w grupie. Dzisiaj jest czujność i reakcja obronna wobec y, wątków, które dotyczą naszych lęków. No, dzisiaj popularne jest przedstawianie ziewania jako oznaki nudy, braku zainteresowania lub zmęczenia. No, a czasem <laughs> używa się go w humorystycznym kontekście, jako wyraz wyciszenia lub relaksu. Ogólnie rzecz biorąc, ziewanie jest obecnie postrzegane głównie jako funkcja biologiczna, więc wracajmy do tej natury, wracajmy do naszej biologii. Oczywiście społeczno-kulturowe interpretacje ziewania mają charakter raczej symboliczny i kontekstowy, ale gdy jest przestrzeń e, pozwalająca na to, żeby się relaksować, korzystajmy z niej. Dlatego tak dziwnym ćwiczeniem się wydaje moja propozycja, bo jesteśmy już tak bardzo uwięzieni w mechanizmach pewnych, które nam podpowiadają zachowania, że, yy, i które obowiązują kul- kulturowo, że jak już mamy na to przyzwolenie, to nie chcemy korzystać z tego, co jest naszą naturą. Zatem ziewajmy, gdy mamy Warunki, gdy nasz organizm podpowiada, jak, jak można mu pomóc. Więc pomagajmy sobie. Czujmy i reagujmy. Skoro mowa o ćwiczeniach, to oprócz ziewania doskonałym treningiem na, na pobudzenie na przykład jest śmiech. Jest śmiech przeponowy. I możemy sobie zrobić teraz ćwiczenie dotyczące śmiechu, testując trzy jego rodzaje. Czyli wracając do wcześniejszego pytania, czy można się uśmiechać i ziewać jednocześnie, nie do końca, ale można ziewnąć, a następnie poćwiczyć przeponę na śmiechu. Zaczniemy od niskiego tonu. <laughs> No, próbujcie ze mną. <laughs> Odważnie i bezwstydnie. Ten bezwstyd ma tu duże znaczenie. Teraz średnia tonacja. <laughs> I wysoko. Spróbujcie. Jestem ciekawa, czy niska, średnia, czy wysoka wibracja śmiechu jest Wam najbliższa, która jest najłatwiejsza, a która ta sprawiająca trudność, to ta, co trudność sprawia, wymaga zaproszenia do tego, żeby częściej ją trenować. Ten śmiech w trakcie treningu nie ma być wcale naturalny, to ma być organiczne, silne, a nawet momentami wymagające wysiłku całego ciała, tylko po to, by potem poczuć to, jak następuje wyregulowanie emocji, rozluźnienie i lepszy oddech. Tyle dobra na raz. Zaszalejmy i zróbmy jeszcze kilka ćwiczeń dykcyjnych. Może tych, które proponowałam na prelekcji wspomnianej na początku naszego odcinka, czyli parskanie. I zróbmy sobie parskanie przy użyciu tylko naszych warg. A teraz powtórzmy to z dźwiękiem. I zbitki wyrazowe. Proszę uprzejmie. Pcza, czpa, pcze, czpe, pczo, czpo, pczu, czpu, pczą, czpą, pczę, czpę. I teraz zmieńmy trochę rytm ćwiczenia i raczej zbitki i ich treść. Pta, tpa, pte, tpe, pty, tpy, pti, tpi, pto, tpo, ptu, tpu, ptą, tpą, ptę, tpę. Powtórzmy. Pta, tpa, pte, tpe, pty, tpy, pti, tpi, pto, tpo, ptu, tpu, ptą, tpą, ptę, tpę. Nadążacie? I kolejna zbitka wyrazowa. Otwierajcie szeroko buzię i dbajcie o każdą, każdą głoskę. Lecimy. Bda, dba. Bde, dbe. Bdy, dby. Bdi, dbi. Bdo, dbo. Bdu, dbu. Bdą, dbą. Bdę, dbę.
I powtórzymy, żeby się przyzwyczaić. Bda dba, bde dbe, bdy dby, bdi dbi, bdo dbo, bdu dbu, bdą dbą, bdę dbę. To zróbmy jeszcze jedną zbitkę psa spa, pse spe, psy spy, pso spo, psu spu, psą spą. I jeszcze raz. Psa spa, pse spe, psy spy, pso spo, psu spu, psą spą. Im więcej będziecie robić tych zbitek wyrazowych, tym poczujecie, jak to się robi łatwiejsze, przyjemniejsze. I tak naprawdę wejdzie to wam w krew, w codzienność, że gdy przypomnicie sobie o tym, żeby zrobić rozgrzewkę dykcyjną, to nie tylko łamańce językowe będą brane na tapet, ale również zbitki, ale również rozgrzewanie aparatu artykulacyjnego w postaci używania naszego mięśnia, czyli języka, do tego, żeby rozciągać chociażby wewnętrzne ścianki naszej buzi, a później wyjść z językiem na zewnątrz, dotknąć nosa, dotknąć brody, czy próbować dotykać lewego czy prawego ucha. To wszystko wpływa na nasz dobrostan, a raczej na naszą artykulację, która to z kolei daje nam poczucie większej pewności siebie, gdy mówimy, bo po prostu nasza buzia jest wygimnastykowana. A to jest cudowne uczucie, mówiąc w akcie wygimnastykowania, do którego Was bardzo serdecznie zapraszam. A odnośnie właśnie łamańca językowego, jeszcze nie powtórzyliśmy sobie tego łamańca, który był na wspomnianej przeze mnie prelekcji. No to cóż, do dzieła! A łamaniec językowy brzmiał: przeintelektualizowany prestidigitator wyimaginował sobie lęku unicestwienie. Przeintelektualizowany oznacza coś, co jest nadmiernie skoncentrowane na intelektualnych aspektach, często z pominięciem lub niedocenieniem elementów związanych z emocjonalną dawką lub psychologiczną danej sytuacji. Prestidigitator to dawne, eleganckie określenie na iluzjonistę, czyli artystę estradowego, który dzięki niezwykłej zręczności rąk i umiejętnościom aktorskim wykonywał sztuczki, które wydawały się sprzeczne z prawami fizyki. Wyimaginowane, czyli istniejące tylko w wyobraźni, a nie w rzeczywistości. Wymyślone lub stworzone przez umysł. Unicestwienie.
Całkowite zniszczenie czegoś, sprawienie, że przestaje istnieć po prostu. To jest tekst abstrakcyjny o przeintelektualizowanym prestidigitatorze, prawda? Ale nadający się idealnie do treningów dykcyjnych. Nikt z publiczności w trakcie prelekcji nie zauważył o słowie, który dodałam w łamańcu. Tym słowem jest lęk. Prestidigitator wyimaginował sobie lęku unicestwienie. Każdy z nas jest czasem takim prestidigitatorem. Każdy z nas. Chcemy pozbyć się lęku przed wystąpieniem, przed publicznością, przed sobą, przed swoim głosem, ale ciągle zwlekamy, bo nasz przeintelektualizowany umysł nie pozwala na fantazję, na luz, na czułość do siebie. Ale można się tym skutecznie zaopiekować. O, i to jest wspaniała wiadomość. Poprzez trening każde wyzwanie staje się przygodą. A tekst? Przeintelektualizowany prestidigitator wyimaginował sobie lęku unicestwienie. Niech się staje jedynie rozgrzewką przed ekspozycją naszego słowa. Zamiast obrazem naszych zmagań z autocenzorem. Wszystkiego dobrego, odważni prestidigitatorzy, podróżnicy życia. To był odcinek Potęga Głosu. Do zobaczenia.